Aby zainstalować program w systemie Windows, należy najpierw pobrać instalator tego programu z internetu, co już zrobiłem i pokazałem, jak się to robi na poprzedniej lekcji. Gdy już mamy taki instalator, wystarczy, że wskażemy kursorem myszy tą ikonę tego instalatora i klikniemy dwa razy lewym przyciskiem myszy. Rozpoczął się proces instalacji. Pojawia się pytanie, czy chcesz zezwolić następującemu programowi pochodzącemu od nieznanego wydawcy na wprowadzenie zmian na komputerze. Jeśli pobieraliśmy program z zaufanej strony, to klikamy oczywiście przycisk tak. Pojawiło nam się kolejne okienko. Witamy w kreatorze instalacji. Wskazujemy przycisk dalej, klikamy raz lewym przyciskiem myszy. Tutaj klikamy w przycisk zgadzam się, ponieważ musimy zaakceptować, zaakceptować warunki licencji. Tutaj niczego nie zmieniamy, ponieważ domyślnie system Windows instaluje wszystkie programy w folderze Program Files na dysku C, więc nasza rola sprowadza się do tego, że klikamy tutaj raz lewym przyciskiem myszy w przycisk Zainstaluj i następuje proces instalacji. Po pomyślnej instalacji pojawia się okienko kończenie instalacji pracy kreatora i mamy przycisk na dole zakończ. Wskazujemy i klikamy raz lewym przyciskiem myszy i program FastStone został zainstalowany, a na pulpicie pojawiła się ikona, pojawił się skrót do tego programu w tym miejscu.